My team, um, number one mechanic, Bartek. Um, he's been with me for five years. Um, yeah, we've got a pretty good friendship. I've known him longer than that. Um, I think it was two thousand twelve when my brother won the World Championship. We were in the hotel lobby in, in uh, the Bulwar, and um, yeah, we obviously seen each other, and he said he wanted to work for me when I obviously came over in Poland, and yeah, and five years on and we're still together.
Znalazłem się jakoś dziwnym trafem w hotelu, gdzie tam była rodzina jakby Chrisa i był Jack. No to nie wiem, ile on tam miał wtedy lat, czternaście, piętnaście. No i tak od słowa do słowa ja mówię, no słuchaj, jak będziesz jeździł tutaj gdzieś w Polsce, albo tak w miarę twoja kariera będzie się rozwijała, okej, no to, to będę u ciebie pracował. No i tak jakoś wyszło, nie wiem. Nie, nie wiem, ironia losu, czy jak to tam nazwać. <laughs>
Do teamu Jacka trafiłem trzy lata temu. Yy, pracowałem z juniorem w, tutaj w toruńskiej drużynie. Yy, w momencie, kiedy on nie występował w meczu, ja, że tak powiem, z doskoku pomagałem Jackowi i tak nawiązaliśmy współpracę na następny sezon i, i tak trwa to do dzisiaj.
He's been together, we've been together three years, um, and again, you know, we've built a great relationship with uh, between all of us, and yeah, we all know each other, have a laugh, get the job done, and yeah, they look after me and I look after them, and it's all smiles.
Podczas biegu, jeżeli jest taka możliwość i jest transmisja telewizyjna, Bartek śledzi bieg jakby na żywo, a ja oglądam w telewizji. Wymieniamy się spostrzeżeniami i w momencie, kiedy Jack wraca do parku maszyn, próbujemy spotkać się w połowie drogi. On przekazuje nam swoje odczucia i my swoje spostrzeżenia i gdzieś próbujemy znaleźć te najlepsze rozwiązania.
You finish the race and, you know, come back in the pits, and, you know, my boys are there to, um, you know, talk to, and, you know, if everything was working good, we, you know, we sit down and sort of have a think what we're gonna do, um, make some changes for the following heats to come. Um, yeah, my boys know me pretty well, and we, you know, we all know each other and what the bikes do. So, you know, we all just <clears throat> make up a bit of a plan and change the right things, hopefully, and go out and win the next races.
Odpowiadam za sprzęgło, gaźnik, sprawy logistyczne, zamówienia, żeby wiadomo, nie zabrakło jakiejś tam części w sezonie. Do tego kieruję, nie wiem, to generalnie wszystko. Na zawodach zajmuję się jakby przodem motocykla, sprzęgło, gaźnik, zapłon.
Jeżeli patrząc na motocykl, czyli jakby od połowy motocykla tylna część, zmiana zębatek, yy, tylne koło, długość motocykla, to są rzeczy, które należą do moich obowiązków.
No, we've got a good team um, together between us, so I don't see why we need another guy. You know, maybe if we were struggling, maybe doing like Sweden as well, but you know, we're only restricted to do the two leagues. So um, yeah, no, they're doing a good job, so there's no need for another mechanic. <laughs>